Matka, się zły sen miałem. Maćko. Nienawidzę takich złych koszmarów. Czekaj. Dzisiaj mieliśmy wziąć plastelinę. Maćko, Babcia, mama, babcia, babcia, mama, babcia, mama. Babciu, tutaj jesteś, babciu.
Co?
Posłuchaj mnie, ponieważ mieliśmy wziąć tę plastelinę.
O Boże. O Boże, a która jest godzina?
Jakaś trzecia w nocy chyba, bo ją była jakaś trójeczka.
Miałam sen, że Stefankiem byłem na spacerze i...
A kto to ten Stefanek? Powiesz mi.
Nieważne, nieważne. Dobra, słuchaj mnie. Czekaj, ja ci zaraz pójdę po tę plastelinę.
O, Maćko, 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 mam nadzieję.
Taka bardzo brązowiutka, ale jak pomalujesz, to będzie cała kolorowa.
O, dziękuję, dziękuję.
Proszę, proszę. To idź spać i mi nie przeszkadzaj i... Czemu ten telewizor jest włączony? A, dobra.
Jej!